Patrzcie, jaki tu jest mega wypas. Tu ich nie ma. Tu jest ścieżka. Widzicie? To jest ścieżka. O. Tu, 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 tu. A tak wygląda cały kopiec. Nie chcę im tutaj przeszkadzać. Stoję na takim... No, na drzewie stoję ogólnie. To jest duże. Ja bym chciał tylko zobaczyć, jaka tu jest polityka prywatności. Tu jest wlotek, tu jest... Dajmy na to dwa. Czy ktoś tego pilnuje wejścia? Wsadziłbym kij w mrowisko, ale nie będę ich denerwował. O, tutaj jest jakieś zbiegowisko. Tu jest ich mega, widzicie? One cały czas coś noszą i budują. Mi się wydaje, że tutaj kawałek się usunął. Oto. Albo nie wiem, albo one tak to budują, że tutaj mają taki, o, mini wejście, no nie? Widzicie? O, arkada. <laughs> Taka. No i co wam powiem? Właśnie obczajam mrowisko. Jak one tu ogólnie pracują. Albo ten mnie fascynuje. Jeden mrówek ciągnie cały ten patyk. Proszę zwrócić uwagę, nikt mu nie pomaga. Nawet mu deptają po tym. O, teraz drugi mrówek pomógł. O, coś pomaga, ale ściemniają. Ten ciągnie cały czas, o ten. Taki duży kawał, popatrzcie, jak na niego, to to jest, kurde, konkretny pień. O, drugi se nosi tak na lajcie jakieś igły. O, wepchał igłę i zostawi pewnie. Czyli buduje cały czas, tak. Widzicie? I oni, co my z tym krzakiem tutaj zrobimy? Oni coś będą kreować, bo tutaj jakieś krzaki są. Tu jest kolejny. Patyki, no nie? Ale są mrówki większe, są mrówki mniejsze. Mniejsze zazwyczaj, no co, no. Fascynujące. Albo taki mrówek. O. Co to jest? Mnie się wydaje, że to jest z jakiejś larwy. Zostań, yy, przepoczwarzanie się w, odbywało się właśnie w takim kokonie. I oni pewnie ten kokon niosą. Nie wiem po co, ale pewnie, żeby kogoś nakarmić, może i wewnątrz kokonem. Bo tam jest jakieś białko, nie białko, może jakieś proteiny. No i targa sobie taki kokon na górę, nie? Jedna z mrówek. Tutaj ogólnie jest zamieszanie, tak jak widać, duże.
Nie chcę zakłócać ich miru, ale <laughs> nie byłbym sobą, jakbym nie wsadził kija w mrowisko. O tak o. Czy będzie panika jakaś? Albo o tak o. <laughs> Nie uderzam w mrówki oczywiście. Jest coś? Jakieś poruszenie? Ja wiem. Zbytnio nie reagują na to. One wiedzą, że w takiej ilości nikt im nie podskoczy. Bo jakbym tu rzucił na przykład kawałek obciętego palca, to na drugi dzień zostaje tylko kość. Wypędzlowałyby to na pewno. Dobra. <clears throat> Tak obczajka na mrowisko. A ja co? Ja jestem w lesie akuratnie. Obczajka za grzybami. Mam taki profesjonalny nożyk na takim zwijaku, ale nie ma grzybów. Więc jestem na jeżynach. Rowerkiem lajtowo przez las. No, dobra. Jak coś ciekawego, to się jeszcze odezwę. Na razie, hej.